Allumage des E A P, décollage.
Czy warto ruszyć z Holandii na trzydniowy wypad do Belgii? My to sprawdziliśmy. Trasa Bruksela i Brugia. Trzy dni, dwa noclegi, zero pośpiechu. Praktycznie, smacznie i zaskakująco klimatycznie. Wyjechaliśmy z Holandii we wtorkowe przedpołudnie. Samochód elektryczny, jedno krótkie ładowanie po drodze. Niekonieczne, ale przy okazji postoju na kanapkę. Po niecałych trzech i pół godzinach jesteśmy już w Brukseli. Zostawiamy auto w centrum i ruszamy w kierunku rynku. Bruksela od pierwszych minut przypomina, że to nie tylko polityczna stolica Europy. Monumentalny rynek, detale na fasadach, duma i historia bijąca z każdego kamienia. Spacerujemy do katedry Świętego Michała i Świętej Guduli. Gotycka, ale zaskakująco przytulna. Zajrzyjcie koniecznie, nawet jeśli nie jesteście fanami architektury. Za darmo. A jeśli chcecie zobaczyć, co pod katedrą odkryli archeolodzy, to za jedyne dwa euro wejdziecie pod posadzkę.
Potem szybki klasyk Manneken-Pis, a wcześniej jego tysiąc ubranek na każdą okazję. Mała figurka, wielka sława. Trochę turystyczny banał, ale i tak trzeba to zobaczyć. W Brukseli jest jeszcze sikająca dziewczynka i piesek z brązu, też sikający, ale tutejsze oznaczenia dla turystów są jakie są, więc postanowiliśmy nie marnować cennych godzin na szukanie wiatru w polu. Wpadamy za to na słynne brukselskie gofry, chrupiące, ciepłe, ze śmietaną i owocami. Bruksela może nie zawsze zaskakuje, ale potrafi zadowolić każdy zmysł. Późnym popołudniem docieramy do Brugii. Nigdzie w internecie nie znajdziecie tych obrazków. Są tylko u nas w tym filmiku. Zanim zapadnie noc, idziemy jeszcze na krótki spacer po brukowanych uliczkach. Brugia od razu przypomina bajkową scenografię.
Zaglądamy do beginażu. Spokojne miejsce, zielony dziedziniec, śpiew ptaków. Miejsce wpisane na listę zabytków UNESCO, niegdyś przytułek dla samotnych, biednych kobiet. Inny świat. Zatrzymujemy się jeszcze tuż obok, nad Jeziorem Zakochanych. Most, łabędzie, w dalekim tle dźwięki miasta. Warto. A na stoliku klasyka. Frytki i tutejsze piwo, Brugse Zot, pod parasolami na patio zamku Mineral Water.
Drugi dzień zaczynamy od dokończenia wczorajszych kanapek i lecimy od razu na rynek. Brugia w świetle dnia jest jeszcze piękniejsza. Nie przeszkadzają nawet wielkie mobilne budy. To środa, dzień targowy, czyli to samo co w Holandii. Zwiedzamy Bazylikę Świętej Krwi. Niewielka, ale robi ogromne wrażenie. Trafiliśmy tutaj chyba jakimś cudem, bo trudno znaleźć to miejsce bez przewodnika. Ale może o to chodzi. Większość turystów odwiedza Onze Lieve Vrouw Basilica, rzuca się w oczy i zostawia znaczący ubytek w portfelu. A tutaj cisza, gra świateł i niezwykły relikwiarz. Do obejrzenia za jedyne pięć euro, jeśli ktoś chce. Obowiązku nie ma. Płyniemy kanałami Brugii. Rejs to obowiązkowy punkt programu.
Nice to make a little stop over there, just until the windmill between one and three meters deep.
Z tej perspektywy miasto wygląda jeszcze piękniej.
So let's say you know in Häuser in English. And you will see the little smiling faces above. Le Moyen Âge, c'était ici le vieux port de Bruges, droite-gauche, beter gekend als het V S O P.
Sternik przed rejsem popatrzył w niebo i przyniósł stertę parasoli, ale te okazały się na szczęście zbędne.
Oorlog is geen kerk, maar de poort het Petersburg van vroeger is ook een
Spadło zaledwie kilka kropli deszczu, a za chwilę wyszło piękne słońce.
Merchants about the prices of the goods that were sold here in the old harbor. En Bruggelingen nee dan ook. Het is daar dat de berichtjes en briefjes gaven aan de mensen.
Links een mooi zicht op de vis part of the movie in Bruges, Brugge zien und sterven with columns now. So he jumped from the second floor, the left side, up until the little boat there, the number right side, the house of the Spanish general. Here you can het links huis van de Spaans generaals, waar we alle Belgische bieren, wijn en chocolade kan zijn de winkel. À l'intérieur, très jolie statue de Michel-Ange. Inside the lovely statue of Michelangelo. Magnifique. Er zitten bij het min met zevenenzeventig blokken.
Bajka. Odwiedzamy Muzeum Tortur. Cena dziewięć euro za osobę dorosłą. Mroczne, nieco groteskowe, ale też pouczające. To nie do wiary, że dawno temu ludzie robili ludziom takie rzeczy na mocy obowiązujących praw. To tylko jedna z wielu nieoczywistych atrakcji Brugii. Jest też Muzeum Piwa i Muzeum Frytek, których tym razem nie odwiedziliśmy. Świadomie, bo jest pewne, że wrócimy do Brugii jeszcze nie raz. Potem włóczymy się bez planu. Uliczki, kanały, domy z czerwonej cegły, mostki. W tym mieście najlepiej po prostu się zgubić. I w końcu trafić na degustację belgijskich piw.
Dzień trzeci. Po śniadaniu szybkie pożegnanie z hotelem i ruszamy z powrotem do Brukseli. Po drodze zatrzymujemy się w Mini Europie, parku z miniaturami najbardziej znanych budowli ze wszystkich krajów zrzeszonych w Unii Europejskiej. Jest też Wielka Brytania, która zakończyła swoją przygodę z Unią pięć lat temu.
A tutaj prognoza. Miejsce przygotowane.
Attention pour le décompte final. dix, neuf, huit, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, un, top. Allumage des Vulcains. Allumage des E A P, décollage.
Zaraz obok Atomium. Jeden z najbardziej kosmicznych budynków w Europie. Symbol targów Expo sprzed blisko siedemdziesięciu lat, a dziś ikona Brukseli. Jednorazowa budowla, podobnie jak francuska wieża Eiffla, tak się spodobała, że nie została rozebrana po targach. I dobrze.
Wjeżdżamy na górę, zaglądamy do kul, jest panorama miasta, są multimedialne instalacje, jest klimat lat sześćdziesiątych, ale i przyszłości. Największe wrażenie? Świetlno-dźwiękowa instalacja i kolorowe okna z widokiem na miasto. To naprawdę robi wrażenie.